Siema, z tej strony Szczurkson. W dzisiejszym odcinku chciałbym odpowiedzieć sobie na pewne pytanie. Czy jest możliwe, by ktoś tak słaby w PvP jak ja był w stanie nauczyć się grać na krystale? Dlatego włączyłem minutnik i odpaliłem Minecrafta. Zanim zacząłem naukę, zagrałem jedną grę na serwerze, co jeszcze bardziej utwierdziło mnie w przekonaniu, że jestem totalnym gównem w PvP. Dlatego do tego celu wybrałem Piaksa, czyli jednego z lepszych graczy, których znam. Uznałem, że świetnie sprawdzi się w tej roli, no bo jest po prostu dobry.
<coughs> Nauczę cię grać z anchorów, bo ty jesteś słaby.
Okej. No to prawda.
Więc stawiasz sobie anchora, potem bierzesz sobie glowstone do ręki, dajesz tutaj, potem do niego wkładasz tym, bierzesz sobie na totem do łapki i wysadzasz prawym.
Okej. Czy mam mieć dwa totemy w łapce?
Tak, no.
Trochę głupie, ale dobra.
Patrz, masz takiego brzydkiego kurczaka, co nie?
Mhm. Co?
No, lepiej. To słuchaj, no, jak się na przykład wkopiesz jeden pod ziemię, ogólnie podczas wybuchania, jak no teraz na przykład postawisz tutaj anchora i go zasilisz tym, to nie musisz tutaj stawiać sobie bloku i go wysadzać jakoś, bo i tak nawet bez tego, to cię i tak ochroni ten blok, bo nogi jakby są jakby blokiem, które dostają obrażenia.
No bo cię blok chroni. Aha.
Tak samo jak masz przykład krystale, to jak stoisz tutaj, ja nic prawie nie dostaję, a ty dostajesz. Tak samo jak jestem tutaj, to ja teraz dużo dostaję.
Jak zapewne wiecie, krystale zadają największe obrażenia, gdy są na jednym poziomie z graczem. Dlatego warto o tym pamiętać, bo bez tego na krystal PvP nikogo nie pokonasz. Gdy teoria była już za nami, przyszła pora na praktykę. Dlatego postanowiliśmy przenieść się na jeden z najpopularniejszych serwerów w Polsce i rozegrać tam kilka rund.
Kurde. Ale mi zlagowało.
Let's go! Jestem. Kurde, to temu nie dałem.
Kurde.
Dead?
Ja tylko miałem czasami tak, że mi po prostu nagle spada do jakichś 10 FPS.
Ja ciągle przez przypadek wchodzę do EQ albo Escape'em wychodzę do tego, mnie tak to wkurza. Kurde. Dobra, jak tak się bawimy? Oj, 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 oj.
No tak się bawimy.
No tak się bawimy chyba, tak się serio bawimy chyba. No, tak się bawimy.
Nie jesteś tu, że takie coś robisz.
Co?
O.
Po tym jak zostałem rozgnieciony przez Piaksa, poszedłem grać z randomami i przetestować to, czego dzisiaj się nauczyłem.
I właśnie w tym momencie skończył się czas. Dlatego uznajcie sami, czy się poprawiłem. Dajcie znać, co myślicie w komentarzu. Zostawcie łapkę, suba i widzimy się w kolejnych odcinkach.